Cześć, dzisiaj pogadamy o 7 rzeczach, które robi większość z nas szydełkujących. Sprawdź, czy ty też. Koniecznie podziel się w komentarzu, co się zdarza Tobie, a co jest Ci zupełnie obce. Jeśli znasz osobę, która nagrywa po polsku filmy o szydełkowaniu, ale gadane, a nie stricte tutoriale, podziel się proszę nazwami kanału w komentarzu. Zaczynamy. 1. Kupowanie za dużo włóczki i nieinformowanie o tym męża. No bo kto z nas tego nie robi? Wchodzisz do pasmanterii albo przeglądasz sklep internetowy, widzisz piękną włóczkę i po prostu musisz ją mieć. Nie masz na nią konkretnego pomysłu, ale to przecież nie ma znaczenia, prawda? Na pewno kiedyś się przyda. Mąż, rodzice albo dzieci kręcą głową na ilość włóczki? Witaj w klubie. 2. Jeszcze jeden rządek i kolejny, i kolejny i wtedy pójdę spać. Znasz to uczucie? Siedzisz wieczorem z szydełkiem w ręku i myślisz, jeszcze tylko jeden rządek i idę spać. Ale nagle ten jeden zmienia się w 5, potem w 10, a zanim się obejrzysz, jest pierwsza w nocy, a ty obiecujesz sobie, że jutro położysz się dużo, dużo wcześniej. 3. Niedokończone projekty. Pomysłów mamy mnóstwo, ale czasu na ich realizację nieco mniej. Zaczynasz jeden projekt, potem wypada ci w ręce nowa włóczka i masz pomysł na coś jeszcze innego, albo zobaczysz coś w internecie i chcesz to zrobić, a potem nagle orientujesz się, że masz 5, 10, może i 20 niedokończonych robótek. I każda czeka na swoją kolej, tylko że zamiast dokończyć jeden projekt, zaczynasz kolejny, bo nowy pomysł zawsze wydaje się ciekawszy. Numer 4. Zapominanie o jedzeniu. Tutaj jestem strasznie ciekawa, czy wy też tak macie. Jeszcze przed urodzeniem dziecka, gdy mogłam sobie pozwolić na kilkugodzinne szydełkowanie dziennie, wtedy byłam szczuplejsza. Po prostu moje ręce były zajęte trzymaniem szydełka i włóczki i nie jadłam. I to było wspaniałe. Numer 5. Widzę błąd, ale udaję, że go nie ma. Czyli robisz kolejny rządek, wszystko wygląda pięknie, aż nagle widzisz, że dwa rządki wcześniej zrobiłaś błąd. I myślisz sobie, dobra, to nic, na pewno nie będzie go widać. Ale im dalej, tym bardziej rzuca się w oczy i wtedy nadchodzi ten moment, nie możesz już tego ignorować, musisz to spruć. Jeszcze troszeczkę ze sobą walczysz wewnętrznie, pruć czy nie pruć. No ale zwykle kończy się na tym, że po kilku minutach albo wariant bardziej pesymistyczny po kilku godzinach po prostu prujesz. Za mało włóczki. Tak się dzieje najczęściej wtedy, kiedy robisz jakiś projekt na oko, w sklepie zastanawiasz się, dwie włóczki starczą, czy dokupić trzecią. Decydujesz, że na pewno te dwie włóczki starczą. Szydełkujesz, jesteś prawie na końcu, okazuje się, że skończyła się włóczka. Myślisz spokojnie, bez paniki, zamówię więcej. Ale kiedy wchodzisz do sklepu, okazuje się, że akurat tej konkretnej włóczki już nie ma, albo kolor się nieco różni, bo to inna partia. I co dalej? Próbujesz kombinować, dodajesz inny kolor, zmieniasz koncepcję, albo po prostu zostawiasz projekt i zaczynasz jakiś inny. Następna rzecz, żal rozpoczynania nowej włóczki. O co w tym chodzi? Masz piękną nową włóczkę, miękką, idealnie zwiniętą, w cudownym kolorze, trzymasz ją w rękach i nie chcesz jej ruszać. Czujesz się prawie tak, jakbyś kolekcjonowała samą włóczkę. Więc odkładasz ją na później i bierzesz jakąś inną, mniej wyjątkową. A potem okazuje się, że ta najlepsza włóczka leży miesiącami, bo ciągle czekasz na ten idealny projekt, który nie następuje. Nerwy. Denerwujesz się, gdy ktoś zaczyna gadać akurat wtedy, kiedy ty liczysz oczka. Chyba nie trzeba tutaj nic dodawać, prawda?
Następny podpunkt to gubienie rachuby. Punkt powiązany z punktem poprzednim. Niby masz te markery, niby oznaczasz sobie oczka, ale jednak nie zawsze ci się chce. I wtedy w trakcie liczenia ktoś ciebie zagada i zaczynasz od początku. Albo mrugniesz nieco za długo, zgubisz oczko i znowu trzeba liczyć od początku. I to koniec mojej listy. Daj znać w komentarzu, czy się z nią utożsamiasz, a może masz jakieś inne szydełkowe nawyki, o których nie wspomniałam. Dzięki za oglądanie.